Dobra, mm, więc tak, y, jak obiecałem, dropiłem prawie całą dobę. I jaki tego jest efekt? Parę błędów wychwyciłem na y, ninży. Szaman wiadomo, radzi sobie świetnie, ale wiadomo, tyle kasy w tą postać, to dziwne, żeby było inaczej, nie? Yy, książęcego nie dodałem. Rycerski dodałem, chyba. Zobaczmy na ninży. Bo już się gubię, co gdzie zrobiłem. Okazały, tak, żeby rycerskie odłamki zdobyć. A tu mam yy, jako książęcy, dobra, czyli rycerski musimy zrobić. To zróbmy od razu. Potem cofniemy sobie. Nie no, do broni zróbmy w sobie. Yy, uwaga, broń. Nie powiodło się. No to dawajmy do hełmu. Nie, czekajcie, ja źle to robię. Nie, czekajcie, co mi się. Yy, ja miałem zrobić rycerski mam i mam, dobra, okazały. Dobra, mamy, czyli misję zrobiliśmy, ekstra. To zaraz usuniemy, więc okej. I zbroję chyba, chyba też zbroję będziemy mogli zrobić, jak odbierzemy nagrodę z miasta. Pewne zaskoczenie jest to, albo może i nie, że na szamanie wydopiłem dwa razy więcej odłamków. Czego to jest spowodowane? Głównie tym, że mam mały damage. Łuk jest genialną bronią na odłamki, ani razu mi się postać nie zablokowała, stoi, ale damage bardzo mały. Żeby nie było, sztylety nie były lepsze aż tak, czy coś. Ale no niestety jestem trochę z tego powodu, yy, jakby nie patrzeć. Ale co na to mam poradzić, nie? Jakby nie patrzeć. Odłamek zbroi. Czekajcie, może damy radę, czekajcie. Nie, nie będę, bo tam jest chyba trzydzieści, nie? Czy dwadzieścia pięć, nie pamiętam. No niestety. Tutaj tak samo nie. No i tutaj tak samo nie. Nie mam, nie mam więcej odłamków. No, czyli na szamanie nie, nie potrafiłem przez dobę wydropić na dodanie. Niestety. No trochę w jestem, w sensie... No wow, nie? Trochę to zajmuje czasu. Muszę to jakoś yy, poprawić. Przy czym szaman, wiadomo, nie będzie tego robił. Więc akurat szamana mam w ale ninja.
Skille muszę podbić, na pewno. To mur beton. Myślałem, że przez dobę przynajmniej szaman wdropi na jedno dodanie, a się okazuje, że ja dropię na szamanie co półtorej doby dodanie, a na y, ninży co dwie doby. Słabo, k***a. W sensie nie oczekiwałem nie wiadomo jakiego update'u, jeżeli chodzi o skuteczność, ale no bo po prostu jestem zmęczony Metinem. Wiesz, streamowanie dzień w dzień, po paręnaście godzin, non stop, bez prawie przerwy. No, męczy k***a umysł, nie? Więc nie mam sobie, nazwijmy to, nie jestem zły na siebie, po prostu mi się nie chce. Ja też ostatnio straciłem wenę do grania w Metina. No ale to z winy Gameforge'a bardziej, bo ja jestem przyzwyczajony do tego, że ludzie odpadają e, z tej gry w ciągu miesiąca i zaraz poruszymy ten temat, co z ekipą, co z serwerem i tak dalej, nie? Żebyście znali sytuację najnowszą, nazwijmy to. E, no i tyle, nie? W sumie... Cóż mam powiedzieć, widzowie? Nie wiem, czy potrzebuję przerwy, czy coś. Zastanawiam się nad przerwą, żeby sobie zrobić jakiś tydzień albo coś, bo... No mówię, po prostu... To nie chodzi o to, że nie lubię Metina, bo nie lubię, a, ale gram, bo, bo, bo lubię. To jest takie, wiecie, samo, samo zaprzeczenie, ale nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Grasz w Metina nie dlatego, że lubisz, tylko dlatego, że lubisz yy, kompetytywność, nie? I wpieranie innym ludziom i wywyższenie się lepszym ekwipunkiem. To jest dobre w Metinie, ale po prostu to, jak Gameforge potraktował nas y, ogólnie jako społeczność i wszystkich tutaj zebranych, no to jak patrzę na Metina, to mi się chce żygać po prostu, nie? Tyle. Dlatego mówię, no jestem ostatnio bez życia, bez yy, tej weny, co miałem na początku, no po prostu, no przemęczyłem się Metinem. Tyle. Mówię, yy, granie dzień w dzień po paręnaście godzin, nawet nie chodzi o finanse, bo z tego mogę być zadowolony, tylko po prostu yy, nic mi się nie chce. Nie, nie, jest, nie mówię, że jestem zmęczony, bo nie o to chodzi, nie, nie. Jest okej, tylko brak mi weny aktualnie, nie? Żeby coś nie wiem, pakować tysiące, coś prze... No nie chce mi się, po prostu mi się nie chce i tyle. Zobaczymy, nie? No dobra, przejdźmy do tematu głównego, który się nazywa co dalej z serwerem i ekipą. Ekipa już nie istnieje, od razu mówię. Wszyscy przestali grać, jak jeden mąż, ale nie dziwię się, zaraz powiem dlaczego. Pierwsza sprawa to, że znudziło ich ładowanie pieniędzy, zasięgi im spadły, przy czym dla mnie są zawsze takie same, bo to jest Metin, więc Ja nie mam y, upadku zasięgów czy spadku, no bo ja byłem na w górce, czyli zyskałem coś nowego, ale nie, ale porównując to z czasem przeszłym, czyli przed startem serwera, zyskałem. To w ten sposób patrzę, bo nie mogę patrzeć na to, że miałem tysiąc widzów na Twitchu średnio, a teraz nie mam. No bo to było wiadomo, że to się kiedyś skończy, nie? To, to, to nie, nawet nie ma co tego, tej rozmowy kontynuować, ale bardziej chodzi mi e, pod tym aspektem, ile miałem zasięgu przed, a ile mam teraz, więc patrząc z tej perspektywy, to ja zyskałem, nie? To, to, to jest okej pod tym względem. Ale po prostu, jeżeli chodzi o innych streamerów, no to oni tracili, nie? I dodatkowo jeszcze musieli wpłacić, więc niestety, ale Gameforge to są gdyby płacili tym streamerom, dalej by grali, więc ja ich rozumiem. No i zmęczenie materiału, nie? Grasz codziennie, yy, dzień w dzień, bez przerwy, nazwijmy to, albo z małą przerwą, to też człowieka męczy, nie? Więc y, Kubon przestał grać, X N przestał grać, Zyniak tylko gra na auto, oba głównie, ale coś tam pogrywa. No ja będę grał dalej. Za niedługo pewnie robimy powrót na, yy, na Surę, bo głównie będę autołowy stawiał. Dzięki za suba. Mam plan, żeby po prostu yy, może nie podrobić, ale przygotowywać na fuzję. Trzeba o tym pomyśleć, bo to już jest ten moment, kiedy spadek online jest znaczący, ale i to ze strony Turków, i ze strony po Polaków, no bo mówię, nikt ten, tego serwera nie traktował poważnie. Od początku to mówiłem, że otwarte serwery nie cieszą się w Turcji właśnie z powodu botów i tak dalej dużą, nazwijmy to, popularnością. Następny serwer, który wystartuje, to będzie właśnie a la Ruby, Emerald, coś takiego, chyba że zdadzą specjalny, ale oni dają zawsze pod koniec roku, bo wtedy zawsze w marcu, w lutym jest transfer, czy tam fuzja, czy tam wiecie o co chodzi. To tam właśnie dużo będzie ludzi, nie? I będą grali bardziej na poważnie. Więc po prostu, no, ludzie odchodzą, nie? Niestety albo stety. Dlatego, no, ja wiedziałem, że tak będzie, ale mówię, no ja jestem zadowolony z tej gry, bo mam szamana jako drugą moją główną postać. Oczywiście dużo jeszcze trzeba tutaj zrobić. Coś pewnie nadopimy jakieś klucze. Nie wiem, czy jestem w stanie je upłynnić, jak będzie fuzja i kiedy będzie, jaka będzie aktualizacja, co wprowadzi. Pamiętajcie, w czerwcu ma podobno coś wyjść, chociaż są tylko pogłoski. Eee, Alastora nie zrobimy, bo nie ma ludzi. Eee, I, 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 i tyle, nie? No mówię, najwięcej, albo najbardziej kto dał to Gameforge, bo gdyby płacił na bieżąco, dawał procent czy tam coś, na normalnych, normalnych warunkach, jak każda firma by podpisała z influencerami, że oni pokazują, ładują i mają jakiś zwrot przynajmniej albo coś, to oni by dalej grali, dalej byliby ludzie i tak dalej. No ale jeżeli wpłacasz ileś tysięcy, wiecie, to jest przypadek Jojo i X N. Miała być wielka debata, nie? I co? Ja wam powiem co. Jojo poleciał tak samo jak ze mną, też mi naobiecywał do tej góry, no wszystko to było kłamstwo po prostu. Więc y, będzie to tak, że Gameforge go straci, bo na kolejny serwer raczej wątpię, może X N wejdzie na starcie, czy tam Nitrozyniak, ale już nie wierzę w to, że będą ładować tysiące jak kiedyś, czy jak teraz, nie? No na pewno nie ja. Ja, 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 ja na pewno nie. To, to z mojej strony to już nigdy nie zobaczycie raczej, bo mam dość po prostu, nie? Gdzie ja ładowałem dziennie średnio tysiąc, dwa tysiące. Yy, było spoko, żeby nie było taki ala nieskończony item shop, nazwijmy to, ale nie chcę sytuacji, gdzie ja zarabiam pieniądze, a połowę albo jakąś większą część muszę oddawać firmie, która ma mnie w p***. W sensie, no nie, no dziękuję. Już wolę mieć całą postać i tam coś chcę porobić, ale, ale przynajmniej nie pluć sobie w mordę, że, że, że tyle pieniędzy. Kolejną sprawą to jest online sam w sobie na serwerze. No to jest spadek znaczący. Dużo ludzi dalej gra, to na pewno, ale to nie jest to, co było, nie wiem, trzy tygodnie temu na przykład, nie? To będzie dalej spadać, więc te itemy takie lepsze, no ciężej będą schodziły, czyli to jest dobry motyw dla, uwaga, kogoś, kto chce zacząć grać, ubrać postać i potem po fuzji mieć dobrze ubraną postać. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że teraz każdy będzie się wyprzedawał. Dobre itemy będą po taniości chodziły. Wiecie, o co chodzi. Yy, bo każdy teraz będzie zaniżał cenę. Wiecie, więc ten serwer będzie stał jeszcze rok przynajmniej. Na pewno, bo oni nawet jak są puste serwery, to fuzują po roku na Turcji, tak jak było z Baharem, nie? Czyli dopiero po roku fuzja była. Z tym serwerem będzie to samo pewnie. Więc można łatwo ubrać postać dosyć po taniości, podrobić sobie, nadrobić rzeczy, zobaczyć, co dany serwer potrzebuje, te, te z wyższej półeczki. No i przy fuzji tam skupować jakieś itemy i przy fuzji je sprzedać, nie? Czyli przykładowo tarczy, na przykład jakieś P V P, branzy, jakieś takie endgame'owe, zmiksowane. Mówię, może nie, nie ma tu broni plus piętnaście, łuków plus piętnaście i tak dalej, bo, bo nie mówię o tym poziomie, ale chodzi mi o takim poziomie średnim, nie? Czyli jakieś dobre branzy niebiańskie, tytanki jakieś, e, co tam jeszcze mo może być takiego ciekawego, jakaś alchemia typu ametysty i się przygotować przy fuzji Żeby mieć już to na fuzję, że jak fuzja będzie, to zarobicie ileś razy, naście razy więcej niż żeście w to w-, nie? Czyli przykładowo, ja na pewno będę miał plan, żeby przenieść ametysty. Yy, na pewno dla mojego suraka chciałbym zarobić na jakiegoś ametysta. Teraz oczywiście to nie jest dla mnie niemożliwe, żeby wydropić tyle czy coś. I będę dążył do tego, żeby właśnie zdobyć ametysta dla siebie. Pewnie jakieś ametysty na przeniesienie, żeby je po prostu opić przy fuzji. Yy, oczywiście nie wiem, czy ten serwer będzie miał fuzję z bagniakiem, ale często są bilety podróżnika, więc to jest kwestia czasu, że i tak będę mógł się przenieść na bagniaka, nie? Czy teraz, za rok, czy za półtorej roku, dla mnie to nie ma znaczenia, bo, bo mówię, mam szamana i to na innym koncie niż Sury, bo to jest na koncie buffa, czyli zamieniam buffy, mam lepszego buffa niż miałem, nazwijmy to, bo jest ubrany, więc nie muszę wpakowywać siana, pieniędzy, czasu na buffa, którego aktualnie mam na bagniaku, bo za rok czy za dwa to i tak ten buff będzie moim drugim mainem, nie? Będę miał mocną surę i mocnego szamana. W końcu i tak się spotkają, bo ten Metin co chwilę ma fuzję, więc to jest tylko kwestia czasu, nie? A raczej wątpię, żebym za dwa lata nagle zmienił content i nie grał w Metina, więc przewiduję przyszłość, nie? Na początku czerwca albo jeszcze w maju zrobimy challenge z jakimś youtuberem metinowym. Może druga odsłona challenge'u Pay to Win. Bo to, mówię, muszę jakieś odskocznie porobić od szamana, od, od tego serwera. Nie mówię, że ja przestaję grać, no bo nie mogę takiej postaci porzucić. Ale no ja, mój organizm i ja potrzebujemy y, przerwy od Anadolu. Po prostu. A nie mam Gaja, aha. Może pogramy na surze. Zawsze mogę zrobić dzień z szamanem, dzień z surą, że szaman sobie w tle a my sobie gramy na surze, potem szaman zrobił, to no teraz ta odskocznia jest lepsza niż w postaci, jak miałem tylko surę, nie? Bo mamy dwie postacie, więc... Ale po prostu no ja, ja nie, ja, ja muszę zrobić sobie przerwę od szamana, nie? Bo mnie irytuje. Mówię, mamy talika plus sto dwadzieścia. Mamy fajne itemy, jak, ja, ja, jakiś ostrze plus piętnaście, wyborną alchemię. To nie ma ametysta, no ale z drugiej strony na niego mnie nie stać trochę, nie? Na tego ametyst, ametysta. Zaraz wam pokażę dlaczego. Bo to naprawdę drogie rzeczy są, nie? Nie chcę się na niego zarabiać, więc ja sobie go przyniosę, kiedyś będę miał. Nie, ja mam już taką surę, że żaden content na Joharze, no oprócz Alastora, bo nie zdobędę kluczy, to jest logiczne. Ale pomijając Alastora, nie ma jakiegokolwiek contentu w Metinie, którego nie dałbym rady solo zrobić, nie? I nam, mam levele czempiona całe party po jednym, no mam wszystko praktycznie, nie? Y, do zmiksowania jest pet, on już ma maksymalnie ilość dni, którego się miksuje, bo osiemset chyba trzydzieści albo sześćdziesiąt tam trzeba było mieć.
Więc więcej już nie trzeba czekać, nie? Po prostu już miksujesz i już dalej, dalej nie ma po co. To jest, uwaga, znakomity i to jest jakiś g***ny. siedemset, nie? Co mówiąc o wybornym, ile by, by wyborny warty? Ja zaraz wam powiem, ile wyborny byłby wart. Tutaj za antyka ametysta macie, uwaga, osiem won, tak? Tak. No to przebitka ośmiokrotna względem yy, Anadolu, nie? Czyli tam jest za pięćset sześćset, to tutaj byłby za trzy tysiące wyborny. On. Więc yy, no jest przebitka, nie? Mówię, ja nie potrzebuję już na teraz tego ametysta, bo mi to i tak nic nie zmienia. Tam pięć procent więcej damage'a bym miał w Metiny, nie? To, to, to fakt. Teraz mają problemy z serwerami, dlatego nie skupiałem się na aktualizacji. Yy, ja nie wiem, co tam dodadzą. Jest tyle przecieków, które się same siebie wykluczają, że ja nie wiem, co oni tam ma, ma, jaki mają plan. Nie mam pojęcia. Więc ciężko się przyszykować na aktualizację. Podobno mapa na mrok ma być, nie? Tyle wiem. Nawet chyba to widać po talikach. Nie wiem, czy u mnie. Zobaczmy. Lodu chodzi po sześć, a mroku? Nie. Czyli, czyli, czyli jeżeli nie widać różnicy, to nawet Turcy nie wiedzą, jaka będzie aktualizacja. Bo mieliśmy czekać na aktualizację i potem ulepszyć, nie? Ale widzę, że jakieś g***a są na rynku. Czyli albo oni coś wiedzą, albo po prostu już wykupili wcześniej. No nie ma nic. Zobaczcie. Jak ja grałem, to było dużo łuków cztery dwa. Nie ma praktycznie ani jednego ciekawego z tego, co widzę. To jest cztery dwa cztery. trzy tysiące? Takie coś? O, wydaje mi się, że jest jakiś przeciek aktualizacji. Bo widzę, że bronie podskoczyły do góry. One są jakieś wybitne. Czy ktoś tutaj coś wie? Ten szaman do P V P dostanie w, w pierwszy dzień, jak tylko wejdzie na bagniaka. Tu są tacy szamani ubrani, że mój szaman tam mógłby buty im czyścić, nie? To nawet, to nawet, nawet nie próbuję myśleć, że to będzie jakieś P V P, ale może będę miał szansę robić bossy, które nie robiłem. Tylko mówię, powtórzę wam, bo, bo dalej może nie wiecie, albo się nie usłyszeli. Będzie aktualizacja, która dodaje ulepy na bronie z Alastora do zwykłych mobów, tak jak macie na zbroję. Nie wiem, czy te ulepy będzie, będą leciały z metinów, bossów, mobów, ale będzie. Bo wiecie, po co dodałaś kolejne aktualizacje do Metina, skoro głównym problemem y, jest damage dla ludzi, nie? Jeżeli nikt nie ma broni plus piętnaście.
I wszyscy mają ciężko, żeby, żeby takie coś ogarnąć, nie? To po co wprowadzać nowe aktualizacje, skoro cząstka graczy będzie brała w nich udział? Ja i tam, nie wiem, ze sto innych osób maksymalnie, na parędziesiąt tysięcy aktywnych graczy, załóżmy, nie? Wiecie, co chodzi. No bo jeżeli chodzi o P V E, no to ja mam topową postać, nie? To przykładowo, jeżeli y, zrobię bossa pod nie magiczny damage, tylko pod hity i no, tak jak zawsze były te aktualizacje, to szaman będzie miał problem wtedy, nie? Bo z umami mało co zrobi. Wątpię, żeby tak zrobili, ale zakładając, żeby, żeby tak zrobili, no to, no to pech. Więc ja sobie wszędzie poradzę, nie? Tą surą. Mówię, gdzie sobie powstrzyma, to tylko to, to jest sytuacja, kiedy oni dadzą aktualizację, gdzie można zbić bossa na um i z tego bossa będą leciały przepustki na kolejnego bossa, czyli jak z Alastorem. To będzie, jak to będę znowu wykluczony z aktualizacji, nie? To nie ulega wątpliwości. Ale do tej pory, jeżeli takie czegoś nie będzie, no to ja wszystko zrobię. Mówię, no, ja Serpenta to robię z palcem w dupie. Nie mam już w ogóle żadnych trudności z, z Serpentem. Jestem o wiele lepszy niż cały Serpent. Więc jeżeli już jestem lepszy niż jeden z najlepszych bossów i mam w zapasie jeszcze odporności i damage, no to tym bardziej jestem gotowy na nową aktualizację, nie? Chodzi mi o to, że nie zabraknie mi E Q na to. Raczej, raczej nie wierzę, żeby mi zabrakło, nie? Bo też mam odpał zachowany typu, nie wiem, do potworów. Też trochę mogę podboostować de damage na tych, na tych e, itemach i tak dalej, nie? E, to, to, to nie jest mój e, endgame osiągnięty w pełni. Ja mogę tu się o wiele jeszcze ładnie poprawić na tych wszystkich itemach. No zobaczmy. Widzicie, nie? Super damage. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. No ja spokojnie biję po sto. Ale nie mam, nie mam dobrego peta, nie mam dobrego bonusu setowego. No dużo rzeczy nie mam, nie? Więc... No lepiej ja po sto tysięcy biję spokojnie w te metiny. Widzicie? Nie wiem, ile to było sekund. dziesięć sekund i metin pada, dlatego nie warto na siłę jest inwestować w bonus na metiny, nie? Bo to już jest ten etap w grze, kiedy nie ma metina, którego byś bił dłużej niż trzydzieści sekund, nie? Patrzcie. Te moby, pamiętacie? One biją po pięć, sześć, siedem tysięcy, nie? A szczególnie jak masz słabsze E Q, to jeszcze więcej. A patrzcie, co, co tutaj się dzieje. No mówię, no... I ja nie mam buffa ani nic, nie? Mówię, to już jest ten etap, kiedy... No te moby, powiem wam, że w lochu pająków na starcie serwera biją mniej więcej niż te moby tutaj, nie? Najlepsze jest to, że mogą jeszcze mnie mniej bić niż teraz. Patrzcie teraz. sto trzydzieści tysięcy.
Dokładnie na jeden hit moby mam. Na jednego hita w zapasie. Dwa. Aż powiem wam, brakuje mi tego poziomu itemowego. Musiałem w końcu ustawić autołowy po czatę aury. Chociaż nie wiem, czy się opłaca, nie? Ale to, to podyskutujemy, jakie autołowy będziemy ustawiać na surze, jak już wrócimy na pełnej grać tutaj, nie? Bo aktualnie nie znam cen, nie znam itemów, ja dużo rzeczy nie znam aktualnie, więc nie wiem. Więc tak, y, pierwsza sprawa, widzowie. Odpalmy notatnik. Ustalmy zasady, żeby nie było niedomówień potem. Czyli kolejny challenge będzie z tego levela e, e, likane, likanem. E, więc tak, pierwsze. I uwaga, to jest najważniejsza chyba zasada. Jeśli nie dam rady wbić czterdziestego levela, żeby kończyć streama, muszę zrobić wszystkie kary, czy nie będzie sytuacji, że ja mam całą planszę, ale chyba że minęły dwadzieścia cztery H od startu streama. Bo stream trwa max dwadzieścia cztery H. No to zaczniemy o dziewiętnastej albo coś, żebyście mieli czas na fejmy, czy tam o osiemnastej zaczniemy. Wydaje mi się, osiemnasta to jest najlepsza pora. No i ja mam grać do osiemnastej, jeżeli nie wbiję czterdziestego levela, ale będę robił kary i mimo tego do osiemnastej dalej będę miał kary, to już nieważne, mogę skończyć streama, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Czyli będę robił, aż nie będzie kar, wtedy skończę. Jeżeli się nie uda, wbiję czterdziestego levela, nie? Żeby nikt nie powiedział mi, że ludzie wpłacają, a, a sp***łem w ten sposób. Wywalanie E Q polega na tym, że mam wywalić to, co da się wywalić. Jest tylko, tak, to jest bez item shopa. I standardowo liczymy pojedynczo, nie? Wiadomo. Chyba jedna z najstarszych kar. Jedziemy dalej. Yy, musisz ulepszyć je-, jeden lub trzy itemy założone na plus jeden. Wydaje mi się, że to jest zbyt O P kara. Szczególnie jak będę grał Likanem. Wydałbym dam wystaw w sklepie z połową swoich itemów. Decyduję koło, jakie to itemy. Wiadomo, dostań się do końca, wiadomo, zmuś takika wsi, wiadomo, zabij z ręki, spoko. Zrób pięć misji polowania, Jinhe, misję z kartami potwora, zmniejsz karę o połowę, zmniejsz karę o połowę, cebulka. <laughs> Macie jeszcze jakieś pomysły na kary? Ja nie mam. Wydaje mi się, że koło spoko. Mamy, mamy to napisane. Ja sobie to zapiszę i to wkleję yy, pod streamem.
Granie samą klawiaturą? No niech będzie. sto. Granie samą klawiaturą na dziesięć minut. Powiem wam, że jak zrobimy ten challenge, to może ustalimy, kiedy zrobię sobie przerwę parę dni od streamowania. Pytanie, czy ja nie opłaciłem ziemi gildii? Przecież trzy dni miałem. I już zapomniałem opłacić ziemię gildii, ty. <laughs> Nie p***, ty. Czekajcie. Ty, chyba nie będzie już rękawic. Mogłem się z***ć i nie przedłużyłem ziemi gildii. Tak! Ale jak to? Czekaj, mam zapisane w notatniku. Ja p***. No niestety, Martinez. Musisz sobie kupić na rynku. <laughs> Nie zależało mi na tej ziemi, bo cały koszt ziemi na mnie spoczywał. Dobra, ja w sobotę kupię jeszcze jedną. Ty. Nie jutro, tylko dzisiaj rano się skończyło. Ale się w***, powiem wam, tą gildią. Odechciało mi się w ogóle grać dzisiaj, nie? Ale wiecie co? Mam pomysł. Symboliczne dwie stówki i miksujemy to. Jak nie wejdzie nic, kończymy streama. A jak wejdzie, to streamujemy dalej, bo motywacja. Najpierw sześć, siedem. siedem metiny. osiem metiny. Fajnie, nie? Tylko to niestety nie jest broń na metiny. Znowu osiem metiny. Daję jeszcze pięćdziesiąt wartości ataku, żeby był szczęśliwy. siedem metiny. Dobra. trzydzieści dwa średnie. Mówię, ten wachlarz to jest studnia bez dna. Ten wachlarz byłby dobry, gdybym go zrobił trzy tygodnie temu. To bym w to tysiąc złotych. czterdzieści średnie. <laughs> Pamiętacie, ile chciałem mieć to w łuku? Dobra, tym bardziej nie chcę się streamować dzisiaj. Ani razu nie miałem nawet piętnaście um.
Jak gdyby było weszło mi pięćdziesiąt średnie, to bym sprzedał. I to mówię bez kitu, nie? Chociaż, wiecie, nie będzie mi nic, spokojnie. Nic, dwieście złotych, ani sześć siedem, ani jeden pięć. Trudno. Ale trzydzieści średnie mieliśmy przynajmniej. Jutro jest odcinek, a w piątek będzie challenge dwudziestoczterogodzinny. A potem zastanowimy się po challenge'u, kiedy zrobię przerwę i na ile dni, nie? Dzięki za oglądanie, do widzenia i na razie.